Cześć, witam Was bardzo serdecznie u mnie na kanale. Jakiś czas temu kupiłem sobie taki scyzoryk, to jest, słuchajcie, Victorinox Alox. No i chciałem Wam powiedzieć parę słów, jak on się w ogóle sprawuje. Chciałem troszeczkę o nim opowiedzieć, pokazać Wam, jakie posiada funkcje. Szczególnie myślę, że będzie to przydatne dla takich osób, które no gdzieś tam zastanawiają się, czy sobie taki scyzoryk kupić, czy nie. On jest dostępny w różnych wersjach kolorystycznych. Ja sobie wybrałem taką wersję srebrną, bo mi się wydawała najbardziej uniwersalna. Ale no muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jestem mile, mile zaskoczony. Dlaczego? No przede wszystkim te scyzoryki Victorinoxa no nie są jakieś szczególnie drogie. Może niektórzy z Was się obruszą na to, co teraz powiem, no bo wiadomo, że tam trzeba troszeczkę na niego wydać, ale w porównaniu tak naprawdę z innymi jakimiś multitoolami, czy z jakimiś innymi nożami z tej takiej średniej i większej półki, wyższej półki, on naprawdę nie jest jakiś drogi. Co można o tym scyzoryku powiedzieć? Słuchajcie, no jeżeli chodzi o jakieś jego funkcjonalności, no to mamy tutaj kółeczko do kluczy. Taka rzecz niby banalna, ale to kółeczko jest bardzo wytrzymałe. Dzięki temu możemy przypiąć nie tylko do kluczy, ale też do jakiejś smyczy, do jakiejś linki, do czegoś, co nam ten scyzoryk zabezpieczy po prostu przed zgubieniem. I nie jest duży. Zobaczcie tutaj, ja mam dosyć duże dłonie, ale no to widać, że on też jest taki w miarę poręczny. Dodatkowo, jeżeli chodzi o okładziny, to to jest wielki plus. Dlaczego? Dlatego, że mam już parę scyzoryków Victorinoxa i przekonałem się, że te okładziny plastikowe trochę mi się rysują, wiecie? One po pewnym czasie jednak widać troszkę to użytkowanie. Natomiast no, te okładziny są rzeczywiście trwałe, prezentują się bardzo ładnie i wykonanie jest naprawdę no, rewelacyjne. Tutaj ja nie mam żadnej umowy podpisanej z Victorinoxem, żebyście nie sądzili, że jest to jakaś reklama, ale naprawdę no, sądzę, że warto. Zobaczcie, co my tutaj mamy tak naprawdę w tym scyzoryku. Jest on trochę taki minimalistyczny. Mamy ostrze główne.
które jest fabrycznie od nowości, ono jest bardzo, słuchajcie, ostre. Łatwo je naostrzyć. Nie posiada blokady, ale przy wykonywaniu jakichś takich, słuchajcie, podstawowych czynności, typu obieranie jabłek, typu otwieranie kartonów, no to w zupełności takie ostrze wystarczy. Czyli mamy to ostrze główne. Oprócz tego jeszcze w tym modelu mamy taki mini pilniczek. To jest też bardzo fajna rzecz. Jak ktoś ma czasem problemy jakieś z paznokciami, na przykład potrzebuje sobie te paznokcie szybko opiłować, no to taki pilniczek bardzo się przydaje. Co jeszcze do tego jest fajnego? Słuchajcie, zobaczcie. Tu jest taki otwieracz do butelek. I tu mamy taki przyrząd, który bodajże jest przyrządem do zdejmowania izolacji. Przyznam się Wam szczerze, że z tego nie korzystałem i tego jeszcze nie testowałem. Być może na jakimś filmiku spróbujemy sprawdzić, jak to działa i czy to się sprawdza. Co mamy jeszcze? Mamy jeszcze tutaj, no tutaj widzicie, został kawałeczek taśmy klejącej, dlatego że ja bardzo intensywnie z tego scyzoryka korzystałem. To nie jest tak, że on sobie gdzieś tam leżał w szufladzie, tylko rzeczywiście no, był używany. I tutaj mamy, słuchajcie, ciekawą rzecz, bo mamy taki mini śrubokręcik. Czyli jeżeli byśmy mieli sytuację, że trzeba dokręcić jakąś śrubeczkę, tak, to może bardziej pokażę, to ten śrubokręcik nam się przyda. No i mamy też tutaj takie urządzenie, które jest otwieraczem do konserw. Jeśli chcecie, to ja mogę Wam nagrać odcinek. Nie wiem oczywiście, jak to się skończy. Pewnie skończy się to jak zwykle, że wszystko mi się wyleje na przykład na podłogę, ale mogę nagrać taki odcinek, gdzie Wam pokażę, jak się konserwę przy pomocy tego urządzenia otwiera. Generalnie wykonanie jest naprawdę solidne. Tutaj mamy takie nity, które trzymają to w całości. Zero luzów. Jeżeli się otworzy na przykład ostrze, to ostrze w żaden sposób nam się tutaj na boki na przykład nie porusza. Ja bardzo tego nie lubię, jeżeli coś takiego się dzieje. Mamy tutaj logo Victorinoxa, no i generalnie, słuchajcie, scyzoryk prezentuje się moim zdaniem genialnie. Nie mamy tutaj jakiegoś przesytu narzędzi, ale To, co jest potrzebne na co dzień do takiego EDC, jak najbardziej świetna sprawa i często go ze sobą zabieram. Co jeszcze na koniec można powiedzieć? No, słuchajcie, jeżeli Was temat scyzoryków, czy w ogóle narzędzi, ciekawych narzędzi jakoś kręci, jakoś interesuje, kliknijcie proszę łapkę, dodajcie komentarz, jakie Wy macie scyzoryki, co Wy preferujecie. Przeczytam to naprawdę z ciekawością. A oprócz tego zapowiem Wam jeszcze, że w kolejnym odcinku pokażę Wam bardzo fajny scyzoryk. Naprawdę moim zdaniem najlepszy scyzoryk ze wszystkich Victorinoxów, czyli Victorinox Outrider. I nie są to puste słowa. Spróbuję Wam wyjaśnić, dlaczego moim zdaniem właśnie Victorinox Outrider jest tak genialnym scyzorykiem. Dzisiaj to na tyle. Dziękuję Wam bardzo i za wysłuchanie i do usłyszenia.